Halo, halo, dobry wieczór, buonasera. Dajcie mi znać, czy jesteśmy, czy jestem już na żywo, czy mnie widzicie i słyszycie. Mam troszeczkę obsuwy, ale, ale powinno być zaraz wszystko ok. Mam nadzieję, że, że jest w miarę dobrze, bo jestem właśnie na, jak widzicie, w ogrodzie u mnie, bo w mieszkaniu jest strasznie duszno dzisiaj i stwierdziłam, że nie dam rady po prostu wysiedzieć. <laughs> Dajcie mi znać, czy jest ok, bo jeżeli za bardzo, nie wiem, szumi, teraz słyszę jakieś psy tu szczekają, jeżeli to przeszkadza, to po prostu no, zbiorę raz, dwa telefony i, i pójdę do domu po prostu. Ale jeżeli jest ok, to bym wolała jednak zostać tutaj, bo, bo tak jak mówię, jest po prostu lepiej mimo wszystko. Jest mega chłodno jak na Włochy, jest jakieś dwadzieścia cztery stopnie w tym momencie, więc no, jak na wiosnę po prostu. <laughs> To nie przypomina w ogóle, w ogóle, w ogóle lata. Dobra, chyba jest ok. Jest super. Dobrze, dzięki. E, dzięki, że napisaliście, więc w takim razie e, widzę, że jest chyba obsuwa jakaś, ale dobra, to nic. Więc dobra, nie przedłużam w takim razie. E, witam Was jeszcze raz i e, na w sumie już bardzo Um, dawno nie było tak naprawdę takich gramatycznych chiacchiere, nie? Ostatnio były takie bardziej luźniejsze, takie bardziej związane z podróżami, e, z jakimiś takimi, no właśnie, luźniejszymi rzeczami. Więc wracamy na chwilę do takiej bardziej konkretnej nauki, ale nadal będą te same praktyczne rzeczy. I dzisiaj przygotowałam dla Was właśnie pięć wyrażeń z czasownikiem mettere. Sam czasownik mettere, jak wiecie albo nie wiecie, to jest taki czasownik, który oznacza kłaść. Tak, jeżeli weźmiemy go samego, nie wiem, dove metto la penna, tak, gdzie mam położyć długopis, mettila qui, połóż go tutaj. Nie? Więc to jest sam czasownik mettere. Natomiast jeżeli go połączymy z różnymi innymi wyrażeniami przyimkowymi tutaj akurat, to uzyskamy całkiem inne wyrażenia. To jest trochę tak jak z czasownikiem fare, nie? Wiecie, że czasownik fare w zależności od tego, z czym go połączymy, to uzyska całkiem inne znaczenie. No i mettere w sumie też ma dokładnie to samo. No i wiadomo, jest dużo więcej tych znaczeń niż tylko pięć, ale żeby też nie trzymać Was tutaj nie wiadomo ile, żeby nie <laughs> robić takiego webinaru, gdzie będę przez półtorej godziny mówiła o tym, jakie jeszcze inne znaczenia może mieć, to po kolei właśnie pomalutku. Jeżeli Wam się spodoba dzisiejsza lekcja, to zrobimy sobie też kolejne spotkania, gdzie zapoznam Was z kolejnymi pięcioma na przykład wyrażeniami z tym czasownikiem albo z innym czasownikiem, bo inne oczywiście też mają taką charakterystykę.
No i właśnie, pierwsze takie mm, znaczenie, które stwierdziłam, że chcę Wam przekazać na takiej pierwszej lekcji, to na przykład mettere alla prova. E, dajcie znać, czy znaliście, czy słyszeliście to już kiedyś. Mettere alla prova ogólnie możemy przetłumaczyć jako przetestować albo sprawdzić, ale w takim sensie, że sprawdzamy, testujemy kogoś lub coś. Więc na przykład możemy tego użyć w momencie, gdy aplikujemy gdzieś na, jakieś, na jakąś pozycję o pracę, no i pracodawca chce nas właśnie przetestować. Więc il datore di lavoro ci mette alla prova. To jest właśnie to zdanie, tak? Pracodawca nas testuje. Tak samo, jeżeli, nie wiem, ktoś zakłada, że nie wiem, no ty nie dasz rady tego zrobić, nie? No i chcemy odbić piłeczkę i powiedzieć, no jak to nie, no sprawdź mnie, nie? Mówię ci, dam radę, sprawdź mnie. Więc to jest to mettimi alla prova, mettimi alla prova, przetestuj mnie. Albo jeszcze inaczej, bo tutaj akurat były dwa przykłady z testowaniem kogoś właśnie. E, oczywiście możemy też testować coś, ale nie użyjemy tego, nie wiem, jeżeli chcę przetestować na przykład bluzkę, w sensie sprawdzić bluzkę, zobaczyć jak w niej wyglądam czy coś, to to raczej nie będzie dobre wyrażenie, wtedy użyjemy po prostu provare, nie? Bo to też oznacza testować, sprawdzać w tym różnych innych znaczeniach, nie? Natomiast to mettere alla prova to jest już tak bardziej, no w taki praktyczny sposób powiedziałabym, e, czyli jeżeli to wiąże się z jakimiś funkcjami, z funkcjonalnościami, nie? Czyli kupiłam nowe urządzenie, nowy samochód, nowe coś, co trzeba faktycznie przetestować w jakiś sposób, no to faktycznie to mettere alla prova będzie ok. Natomiast z takich bardziej abstrakcyjnych to przyszło mi na myśl mettere alla prova la pazienza, czyli tak jakby testować, sprawdzać e, cierpliwość czyjąś, więc też jeżeli e, ktoś nas wkurza i właśnie trochę nadużywa tej naszej cierpliwości, to możemy też spokojnie mu powiedzieć non mettere alla prova la mia pazienza, czyli właśnie no nie testuj, nie sprawdzaj mojej cierpliwości. A tutaj Gregator pisze, nie słyszałam, ale intuicyjnie przetłumaczyłbym wystawić na próbę. No pewnie, to też jest dobre tłumaczenie. Wystawić na próbę, przetestować, właśnie sprawdzić, więc ogólnie to, to jest ok. Oczywiście to wystawienie na próbę też po polsku ma takie jedno konkretne znaczenie, więc wiadomo, w większości kontekstów będzie to jak najbardziej ok. Czasem trzeba to troszeczkę rozszerzyć, żeby miało to właśnie ten szerszy, tak jakby szersze znaczenie. Ok, jak macie pytania albo chcecie jakieś zdania z tymi e, czasownikami od razu sobie układać, to śmiało piszcie w komentarzach, to też na bieżąco je skomentuję, przetłumaczę lub sprawdzę. A jak będą pytania, to oczywiście odpowiem. Póki co, jak coś, to ja będę szła po prostu dalej, żeby tutaj nie przedłużać, bo wydaje mi się, że jest troszeczkę obsuwa, ale to standardowo, tak jak to, jak to właśnie na, <laughs> na tych social mediach jest. Więc drugie wyrażenie z czasownikiem mettere to mettere in dubbio.
Dubbio ogólnie to jest wątpliwość, więc mettere in dubbio to jest tak jakby poddawać wątpliwości w takim dosłownym tłumaczeniu, aczkolwiek przetłumaczyłabym to też jako kwestionowanie, podważanie czegoś. I okej, po, poza takim właśnie normalnym, nazwijmy to, użyciem tego, czyli gdy coś my faktycznie kwestionujemy bardziej tak naukowo powiedzmy, to tak potocznie nawet możemy użyć tego w jakiejś takiej dyskusji, gdzie na przykład jest jakaś sprzeczka, no i tutaj ktoś ma jakieś zdanie, a ktoś inny ma inne zdanie i ta druga osoba, załóżmy, chce mnie przekonać do swoich racji, nie? Że na przykład, nie wiem, bo niebieskie długopisy są fajniejsze, nie? No i ja mogłabym powiedzieć, ok, non lo metto in dubbio, però i wprowadzam w ten sposób właśnie moje argumenty, żeby to e, tak jakby, no, no jakoś tutaj wiadomo, przeciwdziałać temu, nie? Więc to non lo metto in dubbio oznacza takie, no nie kwestionuję tego. Można by to właśnie e, w takich sytuacjach używać i powiedziałabym, że nawet najczęściej właśnie w takich sytuacjach można się z tym spotkać, bo um, no jeżeli no taka inna sytuacja to jest właśnie taka bardziej naukowa, powiedziałabym, czyli że mamy jakąś tezę, jakąś hipotezę, musimy to kwestionować, sprawdzać, podważać, nie? No raczej to jest mało praktyczne, no chyba że jesteśmy w środowisku akademickim, no to wtedy wiadomo, wtedy to już byłoby okej. No ale raczej większość z nas nie będzie <laughs> tak raczej tego w takiej sytuacji używać, więc mettere in dubbio w, w momencie, gdy nie chcemy kogoś kwestionować, albo właśnie chcemy kogoś kwestionować. Chociaż tak jak mówię, częściej będzie używane właśnie to jako takie, jak to będzie, takie zmniejszenie o takiej sprzeczki, żeby nie powiedzieć od razu, że ha, ty nie masz racji, bo ja wiem lepiej, albo coś ten deseń, czyli właśnie to jest taki fajny, łagodny sposób na wprowadzenie naszych racji podczas dyskusji. Więc okej, spoko, nie kwestionuję tego, co mówisz, ale mam inne zdanie. Więc non lo metto in dubbio, ma, albo non lo metto in dubbio, però coś tam, nie? Więc zapamiętajcie to, żeby to, żeby właśnie w takich sytuacjach z tego korzystać, bo to będzie bardzo, bardzo fajne i, i na pewno zaskoczycie też waszych znajomych, jeżeli dotychczas tego nie korzystaliście. Um, Okej. Okay. Dobra, zerknę aby na komentarze od razu, czy coś się pojawiło w związku z poprzednim. E, e, e. Piękne włosy, dziękuję <laughs> za komplement. E, jakoś tak się dzisiaj dziwnie ułożyło akurat, ale faktycznie <laughs> nie jest źle.
Okej, dobra, to lecę dalej w takim razie. Trzecie wyrażenie z mettere, które też ma bardzo fajne takie szerokie, powiedzmy, zastosowanie, czyli zarówno praktycznie na co dzień, jak i właśnie w bardziej um, formalnych, nazwijmy to, kontekstach, to byłoby mettere in pratica. I jak tak pomyślałam o tym wyrażeniu, to od razu przyszło mi na myśl coś, kto kiedyś ktoś mi napisał. Akurat to była osoba, która właśnie była w klubie i um, ta osoba napisała mi właśnie, że chce właśnie wdrożyć wiedzę, którą wyniosłam. Więc to jest idealny przykład na właśnie to wyrażenie. Voglio mettere in pratica quello che ho imparato. Czyli chcę właśnie wdrożyć, tak jakby no, wdrożyć w życie, tak, e, zastosować w praktyce to, czego się nauczyłem, nauczyłam. Więc to jest właśnie to. Oczywiście mettere in pratica może być też zastosowane do innych rzeczy, nie tylko do takich rzeczy, które, nie wiem, no najczęściej faktycznie to będzie, gdy my coś faktycznie nauczyliśmy się i, i tą wiedzę, tą teorię chcemy jakoś zastosować w praktyce. Ale tak naprawdę e, może mogą to być też jakieś pomysły, nie? Jakieś teorie tylko, to nie musi być coś takiego bardzo konkretnego, co kryje się za, nie wiem, jakimś tam doświadczeniem czy czymś dłuższym, nie? Niekoniecznie tak musi być, więc tu chodzi po prostu o wdrożenie w życie czegoś, nawet jakiegoś pomysłu. Voglio mettere in pratica questa idea. Chcę wdrożyć w życie, tak? Chcę zastosować w praktyce ten pomysł. Więc w sumie nawet um, no, to wdrożenie w życie będzie może gorszym tłumaczeniem, lepiej będzie to zastosować w praktyce. Więc to myślę będzie trochę, trochę lepsza, <laughs> lepsze tłumaczenie, nie? Um, Okej, lecę dalej. Jak macie pytania, to śmiało i wasze zdania też będę na nie czekać. Też po live'ie możecie sobie oczywiście do nich wrócić, w tym sensie do tych wyrażeń i, i stworzyć własne przykłady, żeby po prostu je zapamiętać lepiej, nie? Kolejne wyrażenie mettere in evidenza, to myślę, że też domyślacie się, bo evidenza, evidenziare, nie? No to to um, gdzieś tam kojarzy się, nawet jeżeli nie korzystacie tak za bardzo z tego słówka. E, czyli mettere, mettere in evidenza będzie oznaczało podkreślać, coś właśnie tak wyróżniać, e, więc to może mieć też bardzo różne zastosowania, bo może to dotyczyć właśnie wyróżnienia jakiejś myśli podczas, nie wiem, jakiejś dłuższej, jakiegoś dłuższego wywodu, nazwijmy to. Więc potem na przykład chcemy wrócić do czegoś i coś podkreślić, nie? No to okej, voglio mettere in evidenza, nie wiem, il problema. Voglio mettere in evidenza ancora una volta il problema, czyli jeszcze raz chcę podkreślić problem, nie? Albo właśnie go jakoś wyróżnić, więc to jest idealne wyrażenie na to. Oczywiście możemy też powiedzieć jakoś evidenziare, nie? Ale tak naprawdę w takim kontekście raczej nie będziemy tego używać. Nie użyjemy evidenziare il problema raczej, bo evidenziare kojarzy się raczej z zakreślaniem.
Um, jak mamy jakieś, nie wiem, notatki w zeszycie czy coś, mamy evidenziatore, to jest zakreślacz, więc właśnie um, mettere in evidenza to już będzie takie szersze, ok? Bo evidenziare to raczej będzie bardziej dosłowne, o. Mettere in evidenza może być też użyte do rzeczy, które jakoś wyglądają i na przykład coś podkreśla, um, albo chcemy coś podkreślić. O, na przykład, nie wiem, jeżeli ja chciałabym podkreślić skręt moich włosów, to też mogłabym powiedzieć, że voglio mettere in evidenza um, l'ondulatura, le onde na przykład, nie? Czyli nie tyle skręt, co właśnie te fale. Albo nie wiem, e, jeżeli jakieś ubranie, jakieś spodnie, no, podkreślają nam na przykład pośladki, tak? <clears throat> No to też jak najbardziej może to być użyte, bo te spodnie podkreślają. To nie jest tak, że one <laughs> podkreślają tak fizycznie długopisem, tylko właśnie tak e, przenośnie, w przenośni, prawda? Więc questi pantaloni mettono in evidenza il sedere na przykład. Więc, em, więc to też jest, myślę, dość fajne wyrażenie, tylko właśnie pamiętajcie o tym, że z jednej strony to jest takie dosłowne podkreślanie, ale to ma też taki szerszy em, zakres i to nie będzie oznaczało tylko i wyłącznie podkreślania, zakreślania, ale właśnie też takiego, no wiecie, zrozumieliście, o co chodzi, myślę, nie? Czyli takie wyróżnienie w jakiś sposób. Um, Okej. Czy mettere można użyć też w kontekście puszczenia muzyki, włączenia jakiejś piosenki? Tak, jak najbardziej. Metti questa canzone może to być, czyli włącz to, też uruchom to, nie wiem, też włóż, jeżeli nawet, nie wiem, wracając do płyt, to też jak najbardziej metti questo C D, metti questo film, do uruchomienia czegoś jak najbardziej, to, to też jest okej. Um, więc wtedy wiadomo, tłumaczymy to jako włącz, po prostu uruchom, nie jako połóż, <laughs> ale, ale tak, jak najbardziej, zarówno do piosenek, jak i filmu, do, do wszystkiego, co ma być jakoś tam uruchomione spośród innych, to, to myślę, że, że będzie okej. Znaczy nie myślę, to, to jest jak najbardziej okej. Um, okej. Mam jeszcze dla Was jedno ostatnie wyrażenie, właśnie takie, no, taką kolokację, takie powiedzenie. Um, mettere su famiglia. Może też już się z tym spotkaliście, na pewno domyślacie się, o co tutaj chodzi. To oznacza założyć e, rodzinę. E, więc tutaj myślę, nie ma co za dużo tłumaczyć, ale też właśnie chciałam to podkreślić, bo um, no, spotkałam się właśnie też z pytaniami o tym, że właśnie jak to powiedzieć, że co, inicjare, czy co, nie? No właśnie tak nie do końca, prawda, to pasuje. Więc też stwierdziłam, że e, fajnie będzie o tym wspomnieć, że to jest właśnie mettere su. E, tak naprawdę mettere su też ma inne, dużo innych znaczeń, różno, dużo innych też połączeń tak naprawdę, um, więc to nie jest tak, że to tylko z tym się łączy, ale ogólnie to mettere su możecie sobie też powiązać tak jakby z takim właśnie położeniem na, albo właśnie w takim wdrożeniem czegoś, takie zainicjowanie czegoś, nie?
Um, można tak to sobie kojarzyć, więc też to mettere su famiglia, przepraszam, komar, <laughs> um, to, to też jak najbardziej będzie, będzie ok. Więc żeby też nie zostawiać Was bez przykładu, nie wiem, Giulia e Marco hanno messo su famiglia na przykład, nie? Czyli Giulia, Julia i Marek założyli rodzinę. To jest taki, no, z życia wzięty też przykład. Dobrze. Więc tak, jeżeli macie pytania, ja tak jak mówię, na dzisiaj pięć wyrażeń. Jeżeli chcecie więcej takich, właśnie takich krótkich właśnie lekcji, gdzie są jakieś wyrażenia z danym czasownikiem albo z danym słówkiem, z danym tematem, to też dajcie mi znać, jeżeli taka forma Wam się podoba, że właśnie lecimy, lecimy i jest dużo krótkich informacji zamiast jednej długiej, tak jakby. Um, dajcie mi znać, jeżeli chcecie więcej. Oczywiście notatki do dzisiejszego spotkania będą opublikowane też na blogu jutro rano. I dopiszę Wam też te przykłady, przygotuję jakieś też ćwiczenia, myślę, żebyście mogli sobie od razu to też przećwiczyć. Ale i tak, i tak zachęcam Was do tego, żeby sobie zrobić jakieś przykładowe zdania. Jeżeli nie u mnie tutaj w komentarzach, żeby też, wiecie, tworzyć jakąś taką bazę przykładów, która byłaby fajna, nie? No bo jeżeli każdy z Was, nie wiem, w tym momencie widzę, mamy trzydzieści pięć osób między Facebookiem i Instagramem, jeżeli każdy z Was napisze jedno zdanie, to mamy trzydzieści pięć dodatkowych przykładów, które możemy wykorzystać, nie? W sensie Wy nawet do nauki, no bo jeżeli jedna osoba, pierwsza osoba napisze komentarz, no to pozostałe mogą też to przeczytać, także macie dużo większą bazę. Ale jeżeli nie chcecie tego robić w komentarzach, to jak najbardziej możecie to robić we własnym zakresie, we własnych notatkach. Zachęcam Was do tego, żeby właśnie to sobie utrwalić, bo to, że Wy usłyszeliście dzisiaj te wyrażenia, że od razu je zrozumieliście, załapaliście, no bo są takie fajne, łatwe, prawda? I, i, i nawet takie oczywiste, no bo przecież mettere in pratica to jest oczywiste, że tu chodzi o wdrożenie w praktykę, nie? No, zastosowanie w praktyce. Ale zapewniam Was, że w momencie, gdy będziecie chcieli tego użyć i jeżeli wcześniej nie przećwiczycie tego, nie powiecie na głos chociaż parę razy um, jakiegoś zdania, to będzie Wam po prostu ciężko sobie przypomnieć o tym, nie? A raczej chyba uczycie się po to, żeby używać tego języka, a nie tylko go rozumieć, tak przynajmniej myślę, nie? Zazwyczaj tak właśnie jest. Więc spróbujcie sobie właśnie ułożyć zdania po jednym zdaniu dla każdego z wyrażeń, żeby właśnie sobie je utrwalić, albo przynajmniej te, które chcecie faktycznie zapamiętać, utrwalić sobie, to, to będzie naprawdę super opcja. Okej. Serduszka, tak, super, super krótka forma przekazania praktycznej wiedzy. No to super, fajnie. Okej, no to w takim razie wrócimy jeszcze do tego tematu, w sensie na pewno nie jakoś od razu szybko, bo tutaj od razu też chcę Wam zapowiedzieć, że za tydzień nie będzie live'a, ale będzie coś innego. Przygotuję dla Was wpis na blogu po prostu o fajnej rzeczy, którą znalazłam w tym tygodniu.
Myślę, że bardzo Wam się to spodoba, więc na blogu po prostu no, będzie albo w poniedziałek, albo we wtorek ten wpis opublikowany, więc to będzie zamiast tego live'a. Natomiast my zobaczymy się, myślę, za dwa tygodnie, o ile coś mi gdzieś tam nie wypadnie, nie wiem, sierpień będzie trochę takim miesiącem pod znakiem zapytania, bo mam jeszcze tutaj trochę załatwień, trochę wyjazdów, między innymi będę właśnie na, no, we Wrocławiu na Influencers Live Pozn- nie Poznań, bo to było <laughs> poprzednie, we Wrocławiu właśnie, także też pewnie jeden weekend mi odpadnie. Nie wiem właśnie jeszcze, jak dokładnie ja się tam zorganizuję, kiedy będę jechać, kiedy wracać, bo jeżeli będę, nie wiem, powiedzmy w hotelu w ten poniedziałek wieczór, czy, czy gdzieś tam, no to pewnie będziemy mogli i tak i tak się połączyć bez większych problemów. Natomiast e, oczywiście będę Wam dawać znać po prostu na bieżąco, więc e, póki co to tak, widzimy się za dwa tygodnie i myślałam o tym, żeby e, omówić z Wami e, serial Generazione pięćdziesiąt sześć K. To jest serial, który pojawił się, nie wiem, tydzień czy dwa tygodnie temu na Netflixie i no i standardowo, no, omawiałam wszystkie poprzednie, no to tak sobie pomyślałam, że no muszę omówić też i ten i, i powiedzieć, co o nim myślę. Ja go połknęłam dosłownie w weekend, e, przez dwa wieczory tak naprawdę sobie obejrzałam go całego, więc mam już swoje zdanie wyrobione na ten temat i, i, i tak właśnie myślałam, że, że może będzie fajnie o tym też porozmawiać. A jak nie, no to jakoś inaczej też to sobie zrobimy, nie wiem, zobaczymy. Jakoś to będzie, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, to śledźcie po prostu newslettery, śledźcie, nie wiem, stories czy posty właśnie tutaj w mediach społecznościowych, bo ciężko mi teraz tak od razu Wam powiedzieć, że tak, na pewno wtedy i wtedy się spotkamy, a wtedy na pewno nie, bo plan jest taki, że będziemy się spotykać przynajmniej co dwa tygodnie w sierpniu, czyli teraz, nie wiem, widzimy się za dwa tygodnie i potem prawdopodobnie też za dwa tygodnie, ale jeszcze to potwierdzę już bliżej tych terminów, żeby, żeby nie było, że, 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 że są jakieś zmiany, nie? Także dobra. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za um, liczną obecność na dzisiejszym live'ie i co? I w razie czego oczywiście wiecie, gdzie mnie szukać, także jak coś, to czekam na Wasze przykłady. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!